Czy wiedziałeś, że włócznia w sekundę zaprowadzi cię do End City? Albo w połączeniu z Mace'em stanowiła broń masowego zniszczenia, która na hita wciągała ziomka full netherite z totemami? Jam jest Jakub, a to dwadzieścia dwie rzeczy, których możesz nie wiedzieć o włóczni w Minecraft. A zacznijmy od tego, że włócznia w mojej opinii jest oficjalnie najbardziej O P bronią w Minecrafcie. Głównie z uwagi na cenę do jakości, bo jej crafting jest ultra prosty, prostszy i tańszy nawet niż miecz. A w parze z tym, że możemy craftować teraz siodło, to od praktycznie startu mamy zestaw, który one-shotuje moby. I pewnie większość z was pomyślała o koniu. I owszem, na nim również jest całkiem O P, ale nie o konia mi chodziło, bo taki wielbłąd ma nad nim pewną przewagę. I okej, może nie jest najlepszym wierzchowcem do przemieszczania się, ale dzięki dashowi, który posiada, powoduje, że włócznia z nim w parze jest naprawdę solidną opcją do walki. Tylko czy mogliśmy się domyślać, że ona trafi do Minecrafta? Pewne przesłanki mówią, że tak, bo zanim włócznia pojawiła się w grze, podobne włócznie pojawiły się już wcześniej w Minecraft Dungeons, a pigliny zapierdzielały z nimi w Minecraft Movie. Z tym, że w filmie włócznia była rzucana jak trójząb, co było najczęstszym pomysłem na ich wykorzystanie i tak szczerze ciekawe, czemu nie chcieli tego zaimplementować. I w sumie zabawne, ale niektórzy uważają, że włócznia to po prostu naostrzony szpadel i jakby trochę się nad tym pochylić, to... Nie, dobra, ni ch**a się z tym nie zgadzam. No bez przesady. A co sprawia, że włócznia jest jeszcze bardziej O P? Definitywnie Enchant Lunge, który na pierwszy rzut oka wydawał się być bezużyteczny przez kolosalne zużycie. Serio, zużywanie złotych narzędzi to przy tym enchancie pikuś. Lunge sprawiał, że przykładowo drewnianą włócznię wpierdzielało na hita. No i skoro drewniana spadała na hita z Lungem trójką, to żeby zaspokoić waszą ciekawość, taki nederytowy odpowiednik również spadał na hita, ale z Lungem dwieście pięćdziesiąt pięć. Do momentu, aż Mojang wpadło na to, że Lunge nie będzie zależny od wytrzymałości przedmiotu, a od naszego głodu. Bo przecież każdy normalny ziomek daszujący z dzidą od razu stawał się głodny, nie? Nie no, nikt normalny tego nie wprowadzi tak na stałe, prawda? Przecież to głupota. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Co ciekawe, w pierwszym snapshocie, w którym mogliśmy testować włócznie, ten enchant nie łączył się z mendingiem, co z drugiej strony sprawiało, że rzeczywiście był on w jakimś stopniu bezużyteczny, ale już w następnym to naprawili, także luz. Oczywiście dopóki nie wprowadzili tej gównianej mechaniki z głodem. To co w tym enchancie jest takiego mocnego, skoro przy nim włócznia schodziła nawet na hita, a teraz wpierdziela nam głód? Zacznijmy od poruszania się po lodzie. Bieganie po lodzie z włócznią zdecydowanie nabiera nowego wymiaru. A co gdyby do tej włóczni dorzucić jeszcze Wind Charge? I sami widzicie, że już zaczyna nam się tworzyć turbo posrane combo, które sprawia, że movement podczas walki czy uciekania będzie bardziej pokręcony niż świrowanie na elytrze. Tak na dobrą sprawę możemy śmiało powiedzieć, że włócznia z enchantem Lunge to taki trident, ale do świrowania na lądzie, co w sumie w połączeniu tych dwóch przedmiotów również potrafi nieźle usprawnić nasze poruszanie się. Ale co jak wam powiem, że do takiego całkiem solidnego zapierdzielania na lądzu nie potrzebujesz ani lodu, ani tridentu, wystarczy ci tylko Dzida i szybkie palce? Nic wam nie przychodzi do głowy? W P V P istnieje coś takiego jak bridge swapping. Działa to z Mace'em i polega to na mega szybkim zmienianiu z miecza na Mace'a z enchantem Bridge, co powoduje, że enchant z Mace'a przechodzą na miecz i bijemy naprawdę posrany damage. A gracze, jak to gracze, wykminili coś takiego jak Lunge swapping, gdzie szybkie zmienianie z dzidy na rękę powoduje brak cooldownu na tym enchancie i możesz dosłownie na tym latać. No, dopóki wystarczy ci głodu oczywiście. Myślałeś, że to koniec możliwości latania z włócznią? A co gdyby teraz to wszystko, o czym przed chwilą opowiadałem, połączyć w jedno combo? Serio, to jest jakiś obłęd i powoli do mnie dochodzi, skąd to przejście na kradnięcie głodu gracza w mechanice tego enchantu. Zastanawiałem się, jak to idealnie wam zobrazować i chyba parkour to coś idealnego, co pokaże wam, jak płynnie można poruszać się dzięki nowej włóczni. Oczywiście w rękach kogoś, który ma przysłowiowe minecraftowe ręce i potrafi chodzić w tej gierce. I muszę przyznać, że wygląda to mega satysfakcjonująco. I mam coś na miarę odcinka Hozota z satysfakcjonującymi rzeczami w Minecraft. Bo jak dacie sobie takiego Speeda dwieście pięćdziesiąt pięć, to rzucicie do tego buty Frostwalker, a w łapę weźmiecie włócznię z lunge'em, to naprawdę cieszy oko. W pierwszym snapshocie, w którym mogliśmy oficjalnie testować włócznię, był też błąd, który pozwalał na atakowanie mobów przez bloki. Oczywiście każdy domyślał się, że to błąd, który raczej będzie fiksnięty i tak się stało, z tym, że przez takiego weba czy wysoką trawę dalej będziesz mógł atakować delikwenta, co na serwerach typu Lifesteal wydaje się być mega O P. A kojarzycie te filmiki, jak ziomek wystrzeliwuje minecartem villagera w piździe, <laughs> bo nie dał mu mendingu? A co gdyby przetestować z eksperymentalnym minecartem włócznie? DroneBind to zrobił i na hita wpierdzielił aż sześć Iron Golemów. Możecie też to sami przetestować i dać znać, kogo lub co udało wam się wpierdzielić na hita. No dobra, ale jak survivalowo wykręcić posraną prędkość? Ci, którzy pomyśleli o L C, jak najbardziej macie rację, ale nie o to mi chodziło. Trident i burza to jest prawidłowa odpowiedź. Tym combo możecie wykręcić posraną prędkość, która spowoduje, że takiego golema wciągniecie na hita. Ale co ciekawe, istnieje teoria, że powyżej prędkości stu bloków na sekundę, nawet jeśli kogoś trafimy, to jest szansa, że gra tego nie zarejestruje ze względu na minecraftowe tiki, które to ograniczają. Co w sumie się potwierdziło, jak testował to doktor Donat na swoim streamie. Ale powiedzmy, że mamy tak zwany endgame, czyli full enchant netherite'owe itemy i jak w parze z włócznią wyjdziemy w starciu z poszczególnymi lepszymi mobami. No taki żelazny golem to już testowaliśmy, spadnie albo na hita, albo na maksymalnie trzy, ale przykładowo walka ze smokiem czy witherem, no zobaczcie sami, to nigdy nie było prostsze. Zero endermanów, łatwa walka w powietrzu, te dwa elementy wystarczą, żeby totalnie nie martwić się już o zabijanie smoka czy withera. Oczywiście naszemu minecraftowemu community nie zabrakło wyobraźni i przetestowali połączenie, które przeżarło i wysrało mój mózg, dosłownie. Łącząc włócznie i mace'a, mogłeś dosłownie wessać dupą ziomka full netherite z totemami i było to spowodowane tym, że enchant z broni trzymanej w lewej łapie przechodził na main hand, a co więcej, dodatkowe obrażenia z dzidy powtarzały się co tików w ten sam jeden i konkretny cel, co powodowało naprawdę chore obrażenia w bardzo krótkim czasie. Ale jeśli już obsrałeś zbroję przed nadchodzącą zagładą w P V P, to spokojnie uspokoję cię, był to błąd, który już został naprawiony. Pojedynczy atak włócznią już nie uderza wielokrotnie w jeden byt, ale oczywiście nadal możesz trafić ich kilka, zaś enchanty, jak się domyślacie, no już nie przechodzą z ręki do ręki. Był jeszcze jeden dość O P błąd. Na samym początku, jak tylko włócznia została wprowadzona, to pomimo, że ktoś trzymał tarczę, to atakując go włócznią, może i nie zadałeś mu obrażeń, ale Fire Aspect już zadziałał. Ale zostało to już oczywiście naprawione. A na Bedrocku, znaczy, okej, przepraszam, Bug Rocku, klasycznie zaszedł jakiś szpont i ci możecie sobie wsadzić w... E, albo może nie. <laughs> W każdym razie zasięg włóczni jest z jakiegoś powodu mniejszy niż miecza. Ale wiadomo, to bug, który pewnie został lub zostanie naprawiony. Ogólnie na włócznie w realnym życiu można się nadziać, prawda? Po to ona była stworzona jakby. I o dziwo Mojang zadbało o logikę, implementując to do gry. Więc jeśli przyjdzie wam do głowy walczyć z ziomkiem, z dzidą, to miejcie to proszę na uwadze, bo naprawdę można się nieźle nadziać. I wiadomo, że królem bungee niespodzianek w Minecrafcie jest Mace, bo dzięki enchantowi Density zależnie od wysokości zwiększane są jego obrażenia. Tylko że trzeba mieć przy tym chociaż odrobinę refleksu i celności, żeby takiego delikwenta z tego buzdygana trafić. A co jeśli wam powiem, że nasza kochana nowa dzida wcale nie działa tylko w poziomie, a w pionie również potrafi ostro nadziać przeciwnika. Może nie będzie robiła aż takich obrażeń jak Mace, ale totalnie nie musisz się martwić o refleks w kliknięciu hita, bo wystarczy, że przytrzymasz prawy przycisk myszy, a magia dzieje się sama. Więc można powiedzieć, że to taki chiński młotek w Minecrafcie. A chcielibyście może trafić zaraz po wejściu do Endu na statek z Elką? Tak po prostu? Tak, żeby oszczędzić sobie budowania się tam? Przy użyciu dzidy z lungem jest taka opcja. M trzydzieści trzy Galaxy ma łeb jak sklep, bo wykminił, że fakt, że smok Endu, kiedy próbujemy go ujeżdżać, wypierdziela nas w kosmos, można połączyć z włócznią z enchantem Lunge. Ze względu na to, że moment dasha synchronizuje prędkość z tą, jaką podaje serwer, a dokładnie to samo robi ten wyrzut Ender Dragona, co w combo, czyli połączeniu, w sekundę wypierdzieliło naszego bohatera po elytrę.